Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu komiksowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva i dwudziestym ósmym naszym spotkaniu w ramach serii Doctor Aphra. I dziś będziemy, można powiedzieć, kończyć jeden z głównych wątków fabularnych, czy też pojawiających się motywów w ramach tej serii, czyli naszej drugiej serii z doktor Aphrą. Z drugiej strony wątku, który tak bardzo podobał mi się praktycznie od samego początku do dnia dzisiejszego. A dokładnie rzecz ujmując, rodzina Tażów i konflikt w jej ramach, ponieważ na samym początku widzimy Boscha oraz ekipę jego przyjaciół, z bliskich, rodziny, którzy przebijają się przez statek Dominy Taj, żeby przybyć i ją ochraniać. Oczywiście Domina Taj jako jedna z najbardziej rewelacyjnych <laughs> postaci w nowym kanonie i która no naprawdę jest moim totalnym crushem, nie radzi sobie spokojnie bez naszych łowców nagród, ale postanawia przebić się do mostku, żeby odzyskać władzę nad e, swoim statkiem. Jednocześnie nasza ekipa, e, która została wynajęta, czy też powiedzmy, która postanowiła zabić Dominę Taj, żeby z, em, odkupić swoje długi u Rona Taża, wyrusza i ląduje w środku bitwy w ramach floty Tażów, ponieważ okazuje się, że Crimson Dawn tutaj rozpoczął całą infiltrację, no i mamy jedną wielką wojnę, którą widzimy zarówno na pokładzie, jak i między statkami. No i nasza Domina wyciąga swoją eksperymentalną broń i z pomocą Bausza i jego ekipy przebijają się na mostek. Jednocześnie w tym samym momencie robi to nasza druga ekipa, no i dwa oba zespoły spotykają się na samym mostku, gdzie rozpoczyna się krótka konfrontacja, gdzie w pewnym momencie na scenę wchodzi Ronen Taj, który mówi swojej cioteczce, że no moja droga, teraz idziesz do piachu, tutaj wszyscy łowcy nagród zostali wynajęci, przyszłość jest moja i tak dalej, i tak dalej, po czym zostaje ogłuszony, czy też sparaliżowany za pomocą asystentki, asystenta em, Dominy Taj i okazuje się, że to wszystko było tak naprawdę ustawione. Na szczęście Sana Starros doskonale wiedziała, z kim ma do czynienia i wiedziała, na kogo postawić ostatecznie pieniądze. Ta, e, Ronen ostatecznie zostaje zabity przez swoją ciotkę, która odpuszcza wszelkiego rodzaju długi naszym bohaterom i pozwala im, czy też nie przytrzymuje ich, pozwala im wyruszyć na poszukiwanie doktor Aphry. No więc kończy nam się wątek, e, powiedzmy, związany z Tażami na tą chwilę. No i Cobb Faron mówi, że je, na samym końcu tego zeszytu mówi, że wie, gdzie jest doktor Aphra. No i wygląda na to, że lądujemy na planecie, która pojawiała się Into the Dark, czy też w ciemność The High Republic, jak i również w serii komiksowej Charlesa Soula z Kylo Renem.
Tak więc z jednej strony zajmiemy się tym, co najważniejsze, czyli zamknięcie wątków Tarzów. Z jednej strony trochę mi jest szkoda, że brakuje takiej epickości, brakuje zamknięcia tego jednego z najciekawszych, najprzyjemniejszych dla mnie wątków w ostatnim czasie komiksowo czy ogólnie gwiezdnowojennym. Z drugiej strony kończy się on klasycznie w ten sposób, w jaki operuje cała ta rodzina, czyli na zdradach wzajemnych, spiskowaniu, knowaniu, no i ostatecznie wykorzystaniu swojej przewagi. I podoba mi się to, że Domina odpuszcza naszym bohaterom, że dobra, wasze długi są wyczyszczone, możecie odlecieć, nie musicie mi służyć, nie chcecie i, i jest biznes. Jakby naprawdę, naprawdę Domina Tarz ląduje wysoko, jeżeli chodzi o moją kwalifikację jakichś bohaterów komiksowych. Z drugiej strony widzimy, że jeżeli chodzi o wątek Afry, zbliżamy się do końca tego e, Reign of e, Crimson Dawn, czy, czy jakby tej trzeciej serii, przepraszam, teraz wyleciała mi jej nazwa z głowy. E, więc domykamy jeden wątek, skupiamy się teraz na Iskrze, skupiamy się na doktor Afrze i przekonamy się, w którą to stronę zmierza. Generalnie rzecz ujmując, jak najbardziej przyjemny zeszyt, chociaż nie mogę powiedzieć, że jest on tak rewelacyjny jak poprzednie niektóre e, w ramach tej serii, ale jak najbardziej przyjemnie i tak się czytało i przynajmniej solidne dostajemy zakończenie wątku, na razie przynajmniej rodziny Tarzów. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!